Hamburg Ratusz. Tak przygotowuje się miasto. Miasto Matki Bożej. Na urodziny. tysiąc sto dziesiąte urodziny świętego papieża Benedykta piątego. Urodził się w Rzymie. tysiąc czterdzieści lat temu był tutaj. I tutaj zmarł czwartego lipca tysiąc, nie, dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku. Mają być wybory władz miasta. To, to był ratusz, gdzie świętego świętego Ekspedyta dwudziestego, nie, dziewiętnastego kwietnia w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku ogłoszono, że słynny Adolf, prawnuk Rothschilda, będzie honorowym obywatelem tego miasta. A ten plac, co tutaj widzimy, plac Adolfów Schauenburgów, zamieniło, zamieniono na plac Adolfa, prawnuka Rothschilda, urodzonego we Frankfurcie nad Menem dwudziestego trzeciego lutego tysiąc siedemset czterdziestego czwartego roku za panowania cesarza Karola siódmego, wnuka Sobieskiego, za panowania Augusta drugiego Sasa, którego żona, polska królowa Józefa, była siostrą żony Karola siódmego. Potem ich dzieci się pobrały. Syn cesarza Karola siódmego i córka króla Augusta drugiego, trzeciego Sasa. Piękna pogoda. Matka Boża, wszechmogąca, wszechpotężna, jest patronką tego miasta. Niedziela drugiego marca w tym będzie wielkie święto objawienia się Matki Boskiej w Moskwie w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku, a potem objawiła się Matka Boska w Fatimie W dniu, kiedy ostatni święty fatimski papież Pius dwunasty, który jako nuncjusz był w tym mieście, został biskupem, wybrany na nuncjusza dwunastego, nie dwudziestego kwietnia w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku, po śmierci nagłej dwunastego kwietnia nuncjusza papieskiego i kardynała Franciszka. Idziemy drogami również sto sześćdziesiąt lat temu prowadził tysiąclecie świętego Anskara uroczystości nasz Herman Cohen, Augustyn Maria od Najświętszego Sakramentu, którego proszę o pomoc. Pomaga. Poznałam jego historię w dniu beatyfikacji stu ośmiu męczenników. Mówi się drugiej wojny. Było to dokładnie dwa tysiące siedemdziesiąt siedem dni projektów kuzynów Wyszyńskich. pierwszego marca będzie rocznica urodzin naszej babci. Będzie sto dziewiąta rocznica urodzin naszego biskupa, arcybiskupa Kazimierza Majdańskiego. Trzynaste dziecko więźnia Dachau, którego tak jak wszystkich oszukali w układzie kuzynów Wyszyńskich.
Hamburg hat ja eben bundesweit eine sehr hohe Wahlbeteiligung,
W sześćdziesiątym trzecim roku dano do pomocy w Instytucie Rodziny, który założył z prymasowską wychowanką.
was sehr gut ist.
Idziemy w stronę katedry Scientology Kirche Die Zeit, centrum, gdzie tak wiele się dzieje. Jezu, ufam Tobie, wszyscy święci, święty Boże. Jaka łaska mnie spotyka, że mogę iść śladami świętych, że urodziłam się w rodzinie katolickiej.
że mój anioł stróż <laughs> mnie nie opuszcza, bo go proszę nieustannie o pomoc. Pamiętam, jak z listem przyjechałam do tego miasta, pełna strachu. Mój tata się modlił za mnie. Mój tata Bernard Jan Paweł, absolwent Marianu, dwudziestu czterech jego profesorów zostało od razu dwudziestego października w trzydziestym dziewiątym roku zamęczonych. Bóg wszystko widzi, dzięki Bogu.
Mein Vater musste einmal zehn Euro zahlen und ich musste einmal achtzig zahlen.
Matko Boża. I wszyscy polscy królowie, którzy są w niebie. Otruto Jana Kazimierza, króla Polski, który chodził tymi ulicami. Rok potem otruto Michała, prawnuka Jana Zamoyskiego, który był kuzynem Żółkiewskiego, pradziadka króla Jana trzeciego Sobieskiego. Wnukowie Sobieskiego rządzili tutaj cesarz, kardynał, arcybiskup, no i córka króla, regentka Bawarii, urodzona i koronowana w łonie matki na Wawelu. Była też królowa Krystyna. Chodziła tymi drogami. Jej duszpasterzem był opat Michał Chacki. Kamienie to był tutaj przecież wielki klasztor. Wielki był wielka katedra. Oznaczają to kamienie, pierwszy kościół. To tutaj był i umierał święty papież Benedykt piąty.